Hej, tutaj TheLucy L P S. Um, kupiłam sobie nowego pet shopa i chciałabym wam go pokazać. Ten pet shop ma na imię Jessica. Kupiłam go dopiero dzisiaj, um, ale jest troszeczkę zarypiony. Um, będzie występował w moim filmie, który musi mi się telefon naładować, który niedługo już nakręcę. Miał być wczoraj, ale w wyniku burzy nie nakręciłem go. Mogę wam tylko powiedzieć, że w tym filmie będzie występowała także Jessica. To dobrze. Mm, proszę o subskrypcję mojego kanału. Mm, no po prostu i dziękuję za obejrzenie tego filmu. Żegnam was, TheLucy L P S. Pa!